Pani, to Hi Natalka. Dzisiaj wam pokażę moje kosmetyki. Chciałam wam dzisiaj się podzielić. Sorry, że dawno nie było filmików, bo ostatnio tak mnie to zaburzyło, że nie miałam pamięci, bo ja tyle robię tych filmów, zdjęć, więc no, więc dzisiaj wam pokażę moje kosmetyki. Kosmetyki i w ogóle mam 420 zł. A, dobra. Myślałam, że mam 450. No tak mam wklejkę chwilę. No, dzisiaj wam pokażę moje kosmetyki. Co wczoraj kupiłam? No, wczoraj kupiłam dziś właśnie takie, to są chusteczki do zmywania makijażu. Wczoraj kupiłam sobie taki lakier złoty, piękniutki, zobaczcie. Bo ja go kupiłam sobie na Sylwestra, będę dopiero na Sylwestra używała. Dzisiaj moja babcia tylko używała, bo jej pomogłam. Z baza. Z baza. Teraz wam wytłumaczę. Dostałam w Rossmannie takie dwie konturówki za darmo w ogóle. No. I jeszcze kupiłam im jeszcze taki pędzelek. Dobra. To jest brokat. Wytłumaczę. To jest taki brokat. Właśnie ja go mam na oczach. Trochę to jest złoty, a trochę srebrnego też, bo sobie nałożyłam cienia. No. Właśnie to jest ten brokat. Patrzcie. Jest na przykład, że patrz. Ja mogę wam teraz pokazać. Mam to w ogóle taki biały kremik. To jest do takiego czegoś, że na przykład wybierzesz to sobie na palce, rozbierzesz na powieki i otwierasz to. To jest taki brokat, który wam pokazuję, jak to wygląda. Tak. Więc i sobie moczysz, jak już nałożysz ten krem i sobie malujesz. I to jest bardzo fajne, polecam każdemu. Na Sylwestra się odpierdzielę tak mocno, że po prostu... Właśnie te wszystkie te wczoraj kupiłam. Reszta to już jest moja stara. Okej. Jeszcze możemy zacząć od tych mniejszych. Dobra. To są takie od Gen Z, od ten, do rzęs. To są tusz do rzęs. To jest różowy. Nigdy nie było takiej serii, więc niebieski. W ogóle moja ciocia w ogóle dzisiaj przyszła, bo na Wigilii nie było jej, bo była chora, pracowała. Dzisiaj się dopiero widzimy i kupiła nam tableta i to jest takie, że można rysować, oglądać, można tam robić wszystko, co chcesz. Tam sobie gry, Toca Boca w ogóle graliśmy. I Hania teraz sobie gra w Toma.
I tutaj mamy i właśnie to. I w ogóle, no to jest to, nie będę wam tego tłumaczyć, bo trochę tam, na przykład jak robisz sobie kreskę, chcesz sobie coś zrobić, to na przykład dajesz ten kreskę jak chcesz. To mamy żółty. To jest takie coś, że sobie tak, to jest taki, powiedzmy to jest do oczu. No, taki. Jeszcze i mam pomarańczowy, miałam zielony, ale nie miałam zielony, znaczy tak, bo to jest zielony dla mojej siostry i tak się stało, że zgubiła. Mam paznokcie, mam dwie paczki. Tylko jedna jest trochę zepsuta. Mam całą, tylko i takie koraliki. Pieniądze mi się tu zgubią, dobra. No i właśnie to mam drugi lakier, taki kolorowy. Na przykład sobie malujesz lakier tym albo tym jakimś kolorowym i dajesz bazę i utwardza paznokcie. Konturówka też Gen Z. Gen Z Bell. O, taki kolorek, taki piękny, więc... I to właśnie tą konturówka i ona jest, ma taki kolor niebieski. To jest do buzi jakby coś. I druga, on ma taki kolorek. To jest najładniejszy, mi się najbardziej on podoba. I Gen Z też jest słodki, ładny. A ten jest najmniej mi się podoba, ale chociaż jak będę musiała coś kolorowo, to się pomaluję. Tylko mam taką błyszczyk w ogóle. W ogóle ten błyszczyk moja siostra kiedyś w Biedronce sobie kupiła takie, jeszcze był żółty, różowy i fioletowy. Kupiła sobie taki, takie cztery kolory. Pomarańczowy jej się zgubił, a tamte ma dalej w łazience. No i w ogóle jest. I dała mi jedną pod choinkę. I tak się prezentuje. Bardzo to lubię ten błyszczyk. Jeszcze różowy, tylko gdzieś mi się gdzieś poszedł. No właśnie, to tak wygląda. Mi się bardzo on podoba. Ja lubię najbardziej niebieski. Spoko. Dobra. Dobra. I jeszcze mam z Gen Z. To jest do brwi. Dobra, chciałam wam pokazać. Ja prawie nigdy tego nie używam, ale nie wiem, po co ja to kupiłam, ale bez kitu pomaluję się. Tak się prezentuje. Tak będę to zaraz nazywać. Ja po prostu się chciałam wam pokazać, bo dawno tego nie używam. Ja w ogóle tego nie używałam, tylko jak to przyszło, chciałam się pomalować i sprawdziłam. Ja to dostałam 26 sierpnia. Nie. Nie wiem. Wejdźcie na mój filmik, ja nagrałam. Moja paletka do oczu.
Mój ulubiony to ten złoty, ten moja siostra jak była mała, był bardzo ładny, ja dalej go używam i nie pozwala mi tego używać, bo to jest mało i to był mój kiedyś ulubiony. Jest teraz już tak średnio. Sytuacja opanowana, talerz spadł, bo pieski wylizały. Coś mam chmurkę i bunię, chmurka i burza. I to jest bezbarwna szminka. Ja kocham tą szminkę. Kocham. Dobra, paletkę druga paletka, taka z
Ta Magda tego nie robi.
No więc takie kolorki, które Wam się najbardziej podoba. Jeszcze mam drugi pędzelek taki. Taki na przykład do różu, korektoru, coś takiego. Taki do pudru.
O, tu jest ta poduszka.
To wszystko ja już właśnie posprzątam i będzie teraz drugi filmik. Więc buziaki, kochani, wpadajcie na inne filmiki. Buziaki.